Na zegarach czternaście minut po godzinie ósmej wtorek to czas, w którym ważne tematy dotyczące Raciborza i całej okolicy, bo w studiu prezydent Jacek Wojciechowicz w rozmowie z Martyną Nowicką-Wilk.
Witam, panie prezydencie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam pani redaktor.
Ja rozpocznę od tego bardzo ważnego tematu, bo jutro jest sesja Rady Miasta i ona jest taka budżetowa, jedna z najważniejszych sesji w ciągu całego roku. Jak ten budżet miasta wygląda? Czy on się dopiął, panie prezydencie?
No tak, budżet każdy i w domu, i, i w mieście, gdziekolwiek, on się zawsze powinien dopinać, czyli wydatki powinny, pokry-, albo inaczej, dochody powinny być wystarczające do tego, żeby pokryć wszystkie wydatki. No i tak w tym roku ten budżet na dwudziesty piąty zrobiliśmy. Są tam oczywiście mocniejsze i słabsze strony, jak w każdym budżecie, no ale przynajmniej nie mamy takiej sytuacji jak w dwudziestym czwartym roku, że mieliśmy kilkudziesięciomilionową lukę między, no żeby to jeszcze była ta luka między do, bardzo dużymi dochodami a mniejszymi wydatkami, ale tam luka była odwrotna, czyli wydatki były o pięćdziesiąt parę milionów większe od dochodów.
Czyli oświata jest na przyszły rok zabezpieczona, inwestycje są zabezpieczone i wszystko zgodnie.
Tak, aczkolwiek to nie jest poziom, który by nas satysfakcjonował w sensie na jakim pozi-, na jakim poziomie finansowym to, to wszystko się odbywa. No ale jest to na pewno krok w dobrą stronę, no bo przynajmniej nie mamy jakiegoś istotnego deficytu, który by utrudniał funkcjonowanie miasta.
Panie prezydencie, w przyszłym roku czeka miasto Racibórz też czekają bardzo duże inwestycje. To jest rozbudowa e, aquaparku, no w sumie budowa od podstaw tego aquaparku, bo tam jest rozbudowa basenu, budowa lodowiska, to wszystko no duże inwestycje. Pan troszeczkę nie był przekonany, jeżeli chodzi o tą inwestycję basenową, że tak powiem. Jak to wszystko zmieściło się w tym budżecie?
Nie, panie redaktor, to, to nie jest kwestia mojego przekonania, to była kwestia wyliczeń, to znaczy nas na ten moment, powiedzmy sobie uczciwie, średnio stać na tego typu inwestycje, tym bardziej, że mamy sporo inwestycji, które powinniśmy wykonać w innych obszarach, chociażby gospodarka komunalna, czyli chociażby zagospodarowanie wód opadowych, budowanie zbiorników retencyjnych, też kwestia kanalizacji deszczowej. W wielu miejscach ona jest nie, niewydolna przy tej sytuacji, jaką mamy aktualnie, czyli przy tych nawalnych deszczach ona często, gęsto po prostu nie daje rady, a to skutkuje bardzo przykrymi konsekwencjami dla mieszkańców. Stąd mój sceptycyzm co do tych niektórych inwestycji. No ale je kontynuujemy, no bo jakby straty też z tego powodu byłyby pewnie, znaczy nie pewnie, tylko na, na sto procent większe niż, niż oszczędności, więc nie, nie, nie miało to sensu. No tam, gdzie miało to sens, staraliśmy się to ograniczać.
zamieniać na, na rzeczy nie mniej pożyteczne czy bardziej pożyteczne, chociażby z tym, tak, z, parking, z parkiem i z parkingiem, gdzie, gdzie, gdzie zamieniliśmy to na walkę z kopciuchami, a to jest naprawdę, ja nie jestem jakimś zażartym ekologiem, tak, ale, no, ale rzeczywiście no, kwestia jakości powietrza przekłada się na wprost na po prostu na długość życia, tak, i to jeżeli nie będziemy tego robić, to, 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 to po prostu jakość życia w Raciborzu będzie, nie będzie się poprawiać, tylko będzie spadać.
Tak było z parkingiem. No właśnie, badania i statystyki pokazują, że no jest ciężko, wiele ludzi przez smog umiera i to pokazują badania. Panie prezydencie, a program Czyste Powietrze został wstrzymany. Nad tym też debatowaliście na pięćdziesiątym ósmym Zgromadzeniu Śląskiego Związku Gmin i Powiatów. To bardzo ważny temat dla miast, gmin i powiatów.
Tak, ja przypomnę, że to zgromadzenie odbyło się w Raciborzu. O tyle to jest ważne, no bo oczywiście one co jakiś czas odbywa się w poszczególnych miastach czy gminach, które są, które są, tak, tym razem było na zamku w Raciborzu, ale może warto też dodać, bo to taka ciekawostka, że ten związek, wtedy jeszcze jako Związek Gmin Górnego Śląska, został założony właśnie w Raciborzu.
Tym razem było na Zamku Piastowskim.
Wtedy to się odbywało w restauracji Wiedeńska i tam zjechały, zjechali przedstawiciele kilkudziesięciu gmin Górnego Śląska i tam został założony ten związek. Natomiast wracając do programu Czyste Powietrze, to trzeba powiedzieć, oczywiście jest to program rządowy i to rząd wstrzymał te, te dopłaty, no ale to też, jak tłumaczą, jest spowodowane nieprawidłowościami. A te nieprawidłowości, one no, generalnie jakby groziły tym, że ten program zostanie w ogóle wstrzymany przez Unię Europejską, więc myślę, że to było istotne, żeby to uporządkować. No szkoda, bo trochę tych parę miesięcy oczywiście minie bez tego programu.
Narodowy Fundusz Zdrowia, Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska no, chce wznowić ten program wiosną. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ale były też na tym zgromadzeniu poruszone tematy przeciwpowodziowe i powodziowe, podsumowanie tej powodzi, która nawiedziła tutaj nie tylko Racibórz we wrześniu. To też bardzo ważny temat, panie prezydencie, bo my poradziliśmy sobie z tą powodzią i zbiornik Racibórz pokazał, że no, dał radę.
No tak, to jest bardzo ważne, ale jak słusznie pani redaktor zauważyła, to tutaj główną rolę w naszym regionie odgrywa, przynajmniej w dorzeczu Odry, odgrywa zbiornik Racibórz Dolny.
I dzięki niemu, no można powiedzieć, że ta kwestia powodziowa, ona zupełnie inaczej wyglądała tutaj w naszym regionie niż no chociażby w okolicach Kłodzka i na Dolnym Śląsku.
Panie prezydencie, to co? Jutro sesja, bardzo ważna sesja, więc myślę, że to będzie jeden z ważniejszych tematów, ale też ważne jest to, że pięćdziesiąt trzy miliony no, zostanie przeznaczone w tym roku na sport. W tym też są te inwestycje, jeżeli chodzi o basen i budowę lodowiska. To też bardzo duża kwota.
No tak, no może takim trywialne będzie powiedzieć, że stawiamy na sport, no bo sport jednak jest taką dziedziną życia, która bardzo polepsza ten komfort życia i, i, i zdrowia. W związku z czym pewnie warto w to inwestować. Oczywiście, żeby nikt się też nie, nie jakby nie, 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 nie nabrał mylnego przekonania. No, w tych pięćdziesięciu trzech milionach bardzo dużo pieniędzy to są pieniądze na mm, inwestycje takie właśnie jak H dwa O, czy rozbudowa i budowa lodowiska i innych obiektów mniejszych sportowych, więc duży gros tych pieniędzy to są inwestycje, ale one są oczywiście wydane też, czy będą wydane w takim celu, żeby poprawiać bazę sportową. Jeszcze mamy w planie kwestię tenisa i hali tenisowej i tak dalej, więc na pewno rokrocznie będziemy starali się, żeby ten sport w Raciborzu był dobrze finansowany. No oczywiście też nie zapominając o innych sferach, które są niezwykle ważne, o tym chociażby, co mówiłem o, o kwestii kanalizacji.
Panie prezydencie, pan ostatnio spotkał się ze sportowcami. Czego raciborscy sportowcy oczekują, jakie mają no, względem właśnie tego sportu oczekiwania?
No ja myślę, że sportowcy mają bardzo różne oczekiwania, mają swoje ambicje i chcieliby realizować jakby swoje kariery. Trenerzy chcieliby też mieć wychowanków, którzy zdobywają laury.
Ale jak nie ma środków finansowych, to jest ciężko.
Ale jeżeli chodzi o spotkanie z władzami miasta, no to oczywiście te oczekiwania się on, jakby koncentrują głównie na finansach. Staraliśmy się też, żeby w tym roku na, na funkcjonowanie, to znaczy w tym roku, ale z, z projekcją na rok przyszły, żeby pieniądze, które są na, na działalność sportową w Raciborzu, mamy wiele klubów, wielu utytułowanych, fantastycznych sportowców, żeby one były na dwudziesty piąty rok większe i będą większe, więc mam nadzieję, że nie będzie to pewnie tak, no bo to trudno, trudno zabezpieczyć środki dla wszystkich w takiej wysokości, żeby wszyscy byli szczęśliwi i, i mówili, a może właściwie to za dużo. Nie, no pewnie jest znowu za mało, ale jest więcej niż było.
Panie prezydencie, to ja trzymam kciuki, żeby jutro budżet został zatwierdzony. My oczywiście będziemy na tej sesji, będziemy się temu przyglądali. No i życzę wszystkiego dobrego, bo nowy rok zaczynamy z większą intensywną siłą. Chyba możemy się pochwalić, że będzie więcej spotkań z panem prezydentem na naszej antenie.
Ja nie wiem, czy to jest się czym chwalić i to, czy, czy kogoś to akurat ucieszy, ale jakby wychodząc naprzeciw i, i wsłuchując się w te głosy, które do nas dotarły przynajmniej, no tak, będziemy to wspólnie realizować, żebyśmy, żebyśmy byli częściej i więcej mówili o problemach Raciborza.
Ja myślę, że tak, bo będziemy mogli...
Jak to się sprawdzi, zobaczymy w dwudziestym piątym roku i wtedy zobaczymy, czy, czy ta nowa formuła była skuteczniejsza, lepsza, czy nie.
Może...
Oczywiście wesołych, spokojnych i zdrowych świąt, bo nasz program jest dzisiaj, następny wypadłby w Wigilię, ale w Wigilii tego programu nie ma, więc oczywiście wszystkiego dobrego na, na te święta.
To ja też przyłączam się do tych życzeń, a moim gościem dzisiaj był Jacek Wojciechowicz, prezydent Raciborza. Dziękuję za to spotkanie.
Bardzo dziękuję.